Bardzo głęboko wierzymy.
Lokalne struktury Platformy Obywatelskiej przygotowują się do wyborów.
Już nikt wam nie powie, że Platforma Obywatelska i Koalicja Obywatelska nie mają programu wyborczego dla Polaków, a ten program
W czwartek przy Leszczyńskim Rynku odbyła się konferencja prasowa. Spotkanie skupiło się m.in. na kwestiach programowych ugrupowania.
Pan premier Donald Tusk przedstawił w miniony weekend w Tarnowie 100 konkretów na pierwsze 100 dni. To są wszystko bardzo ważne sprawy. Każdy dotyczy zupełnie innych sfer, natomiast wspólnie tworzą nową rzeczywistość w Polsce.
Kandydatki Koalicji Obywatelskiej do Sejmu przybliżyły część głównych postulatów, które będą stanowić fundament działań partii.
Chcemy stworzyć projekt i wykształcić certyfikowanych, wyspecjalizowanych opiekunów osób niesamodzielnych. Odpowiednie szkolenia, odpowiednie certyfikaty, tak żeby można było tym osobom pomóc.
Chodzi o to, ażeby w końcu osoby z niepełnosprawnościami i ich opiekunowie mogli podjąć pracę i nie będzie im odebrana renta socjalna.
Jak poinformowano, obszar Leszna i powiatu leszczyńskiego będzie obejmować 84 komisje wyborcze.
Zgłosiliśmy do każdej komisji jednego członka. W piątek będziemy czekać na informacje o tym, czy będą jeszcze wolne miejsca w komisjach. Jest także kolejne 120 osób, które czekają na ewentualne dodatkowe zgłoszenie. No i ponad 50 osób zgłosiło się także jako mężowie zaufania, więc mogą być Państwo pewni, że wybory w mieście Lesznie i w powiecie leszczyńskim na pewno będą przypilnowane.
Podczas konferencji poseł Grzegorz Rusiecki przedstawił plan działania na najbliższe dni kampanii wyborczej. Ponadto pochwalił się poparciem przy zbieraniu podpisów.
Chciałbym z nieukrywaną, nieskrywaną radością powiedzieć, że jeżeli chodzi o Leszno i powiat leszczyński, zebraliśmy największą liczbę podpisów popierających listę Koalicji Obywatelskiej w naszym okręgu wyborczym. Rozpoczynamy od przyszłego tygodnia również bezpośrednie spotkania z mieszkańcami. Będą to spotkania wśród ludzi, na targowiskach, na ulicach. Będziemy do dyspozycji mieszkańców. Nie boimy się żadnych rozmów, żadnych trudnych spotkań. Jedyne, czego oczekujemy, wymagamy i o co apelujemy, to wzajemny szacunek.
Do zakończenia kampanii wyborczej pozostał miesiąc. 15 października Polacy pójdą do urn, aby dokonać wyboru, który wpłynie na przyszłość kraju.